Witamy Was w nowym formacie POP, czyli paczka od Patrycji. 107 pozycji do przetestowania.
Słuchajcie, z racji tego, że Patrycja się postarała, każdą opisała, do każdego produktu przylepiła nalepkę z numerkiem, który później znalazł się na tej liście. Uwaga, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć stron plus przemiły list. Stwierdziliśmy, że nie damy rady zjeść tego przecież w jednym odcinku, trzeba podzielić to na kilka. Dzisiaj jest odcinek numer 2. Patrycjo, przepraszamy Cię w kolejnym odcinku, że czekałeś 10 miesięcy prawie na otwarcie tej paczki.
Nie, 9.
9. A, to nie przepraszamy.
<laughs> Okej.
Takie wielkie?
Numer 1.
Dobra. No. Ale fajna tacka na żetony do gier.
<laughs> Zamawiam, zamawiam!
<laughs>
Czekoladowy.
Jeżeli tak mało jest biała czekolada, 10 miesięcy po przeterminowaniu, to pomyśl, te czekolady, co dostajesz od babci, są tak białe,
Mhm. Ile one mają, no?
O, fu, dopiero o tym pomyślałem.
ile one muszą mieć.
To jest zestaw imieniny cioci. Do kawki dostajesz coś takiego.
Bardzo dobre. Te, jak jest biskuit po polsku? Ale takie maślane.
Ale to są takie, jak na przykład kupujesz włosą na wagę, nie?
Mhm.
Nie ma tutaj szału.
Po prostu poprawne. No nie.
Zrobimy tak, jak...
Ty! Bourbon! O, wracamy. Jest alkohol, wykryto alkohol.
A to kurde, moje kubki smakowe nie czułem takiej ilości.
Nie jest gorzkie. Jest po prostu gorzkie. Nawet chyba najgorszy ze wszystkich.
Te zostałyby ostatnie w tej tacce.
Mhm. Sadzasz, odliczasz. Raz, dwa, trzy i jak ta taka łapka. Sadzasz raz, dwa, trzy, wyciągaj! <laughs> Widzisz?
Wyciągnąłem papier!
<laughs> Jak ta łapka, przegrałeś!
Jeszcze raz! Przyda jak ta łapka!
Raz, dwa, trzy, wyciągaj! 53.
Strawberry preserve with... <gasps> Truskawki z szampanem.
To jest dżem truskawkowy z szampanem 53, czyli Patrycja pracuje w fabryce dżemów i to jest pierwszy dżem na liście słoiki.
Nie, bo wcześniej mieliśmy też McCase'a jednego.
Też to tamto, co ja do domu wziąłem.
Tak. No, ciekawe, czy będzie smakował jak zwykły dżem truskawkowy, czy jednak dodatek szampana powoduje, że będzie lepszy.
Dla mnie normalny, pyszny dżem truskawkowy.
Patrz, jakbym zasłonił tutaj, że jest z szampanem, nie ma takiej możliwości.
Nie ma takiej możliwości. Nie.
Po prostu nie czuć tego szampana.
Ale jest bardzo dobry.
Nie, to jest bardzo dobry dżem truskawkowy, ale nie jest jakiś taki, że wybija się i niszczy wszystkie inne dżemy truskawkowe.
Klasyczny dżem truskawkowy bez jakiegoś storyline'u. Raz, dwa, trzy, hop! Jest, chipsy.
Salt and malt vinegar.
Ty wyciągnąłeś przed chwilą 52, 53, a teraz masz 52.
Ło, jak będzie 51, będzie szok.
Pokaż do kamery najpierw, co wyciągasz.
Boldly satisfying.
Chrupki i chipsy, kategoria. Ale grube.
Na pierwszym nie miałem, a drugi ryj mi wygiął. Weź ten wielki, może na tym.
Nie, te ciemniejsze mają więcej octu.
Tak?
No, zjadłem teraz ciemniejszego i teraz czuję.
Ale są 10 razy mocniejsze od lejsów tych, no.
Mieliśmy takie wcześniej, były słabsze.
Są tak mocno octowe. Jedzenie tych chipsów jest tak trochę jak pierwszy raz chcesz wypić whisky bez coli.
A, że jesteś taki...
Nalewasz sobie i to ci nie wchodzi. Ale...
Ale wiesz, że to jest takie fancy i dalej ciągniesz.
No, nawet nie, tak po prostu walczysz, ale to robisz.
<laughs>
Zamiast wstać i zrobić, to to robisz. I normalnie to ma tyle octu, że aż mnie piecze.
To tak jak jesz galaretę z octem i oczywiście wlejesz za dużo. I potem tą końcówkę tak maczasz po prostu.
To są najbardziej octowe chipsy jak jadłem.
Testuj.
Pachną mocno octem.
No.
Nie.
Nie trafiłeś na takiego octowego?
Już jest kurwa octowe.
Czyli za mocno octowe. Czyli są dobre, czyli są dobre.
Karol! Czy ty lubisz octowe chipsy?
Nie jestem wielkim fanem jak wy, ale nie mam nic przeciwko. Powiem tak. Fajne. Poza octowością jest tu jakiś cytrus jakby.
A tak, no, to chyba jest ta octowość właśnie. Tak myślę, nie?
Cytrusowa, no.
Ale rzeczywiście można tak sobie skojarzyć.
A jakbyś powiedział, że są lekko limonkowe, to byś uwierzył.
Bo pamiętasz, przyniosłem kiedyś chipsy octowe, które tobie bardzo smakowały?
Aha. Aha.
No to mi one w ogóle nie smakowały, te są dużo lepsze.
Ale są mocno octowe, nie?
Jakaś cytryna, coś takiego, taki posmak.
No jest, citric acid.
Nie, kwasek cytrynowy. Patrz, wyczuł kwasek cytrynowy, skubaniec.
Raz, dwa, trzy, hej! Sałatka owocowa.
A to nie są te tutti frutti gumy.
Były takie. A to jest barat.
U nas są.
Jaki numer?
Numer 14. Best before September 2021. A ja wiem, co to jest September.
Gumy rozpuszczalne wybrałam, bo nazwa śmieszna. Słyszę już komentarze sztaby, że to w sumie zdrowe, bo sałatka. No tak.
Jak coś jest sałatką, to musi być zdrowe, no.
Ja super. Super. Nie znam tego smaku.
Wydaje mi się, że producent też nie wie, jaki to jest smak, bo nie jest opisane. <laughs>
Ale mnie wkurwa. Całe podniebienie mi zalepiło, całe. Mam pomysł. W ogóle się nie lepią. Dajmy Karola i dajmy mu dwie naraz.
Karol, chodź na chwilkę, mamy jeszcze jedną rzecz. Nie wiemy, jaki to jest smak, nie potrafimy go zlokalizować, powiedzmy. Nasze kubki smakowe nie potrafią. Ale jak spróbowaliśmy po jednej, to jest ciężko coś wyczuć. Więc weź chociaż spróbuj trzy, zacznij szybko żuć, bo one szybko tracą smak. I co to jest za smak?
Czuję, że to jest trochę podpucha chyba.
No dobrze, jest podpucha. Czy dasz radę zjeść trzy mamby po prostu? I nie można ręką odklejać od zębów.
Czujesz jakiś smak konkretny?
Co czuję smak gumy turbo trochę.
One są takie bardziej piankowe właśnie.
To ja tak na niego patrzę z bliska, jak go nie mogę poznać. On jest innym człowiekiem.
No, to jest inny ziom, nie?
Ale chyba nie jest już tak wesoły jak kiedyś. Jest taki bardziej, że w pierdol mógłby spuścić.
No teraz już się można wystraszyć troszeczkę.
Nie? Tak na niego patrzę. Mógłby taki, że nie, może z nim nie zadzierać. Pewnie nosi nóż.
Nie przykleiło mu się.
Dobra, mogę teraz powiedzieć, nie przykleiło się.
Teraz piąte danie. Lecimy. Raz, dwa, trzy. Wow!
Makis of Scotland Mint.
Jak?
O, ja nie lubię czekolad
Miętowa?
102.
z miętą. Być może to będzie jedna z tych niewielu, które będą
Ja też nie lubię. Ja
Ja
dobre.
też nie lubię.
bardzo niewiele lubię, bo zjadłem chyba jedną czy dwie dobre, ale też zazwyczaj nie lubię z miętą.
Patrycja napisała, że to jest czekolada z miętą, bardzo skocz...
Kocka.
Makis. Ale też przeleżała. <laughs> Biała jest.
No, my wiemy, ile to u nas leżało.
O Jezu, jak miętowa.
No, ale ciągnie miętą.
No, wali.
Ale jak pasta do zębów. Nie trochę. Nie czuć czekolady.
Tak, w ogóle, czy tylko...
Taki Colgate Fresh Herbs.
Tak, kurwa, najgorszy rodzaj. Kawałkami pokruszonych cuksów miętowych. Jak kurwa, jeszcze gorzej, bo ja zawsze czuję, jakbym szkło gdzieś by mi spadło.
No, nie, nie lubię.
70, dlatego ona nie jest ani słodka, ani deserowa, ani gorzka turbo.
O kurwa.
Jak ci smakuje? Widzę, masz ładną minę.
Kuźwa.
Znaczy, smak mi pasuje, bo jest fajne połączenie czekolady deserowej z miętą, ale po chwili, po wsadzeniu do ust, jak rozgryzłem i poczułem tą teksturę, pokruszone kawałki szkła, no nie.
Mhm. No.
Dlaczego oni to robią?
Tak. To nigdy nie jest dobrze w żadnym takim jedzeniu, bo to nie jest jak orzeszek, ani chrupek.
Nie. Oni na siłę to próbują zrobić.
Tak, to jest na siłę. Oni to na siłę wpieprzają.
Popatrz, musiałem zagryźć ciastkiem od cioci. Taka to jest niedobre.
Czekolada miętowa z kawałkami takich szkła.
Szkła.
Jeżeli ktoś lubi miętowe słodycze, to niech sobie kupi w Szkocji, bo wali miętą na potęgę.
Szkło.
Raz, dwa, trzy, hej!
Ginger and chili chutney.
O, ginger z chili.
Numer 106, to już wam mówię, chutney z chili i imbirem.
To jest zapach, mnie przekonuje.
Nie spodziewałem się tego zapachu.
Nie, to jest...
Gdyby zapach mógłby być przymiotnikiem, byłby słowem interesującym. Mocno imbirowe.
O tak, teraz już zgryzłem.
Rozgryzłeś kawałek imbiru. Tak.
Są też kawałki chili, jak się trafi, to...
Tak, ale wiesz co, Karol, moim zdaniem imbir tutaj przykrywa to chili.
To jest rewelacja. To jest marynata turbo do mięs, nie?
Nie wiem, to jest...
Biorę to. 6!
Albo 9.
Nie, bo jest kropka.
A, okej.
To robiła Patrycja.
Patrycja nawet pomyślała. No właśnie, a nie ty. To
A, no tak.
Szanuj, świeżak.
robiła Patrycja. <laughs> Patrz, jak Kubie pokazuje. Masz, sam sobie otwórz.
Takie miękkie ciasteczko babki. Sponge cake tak zwany. Jest dużo wariacji, niby takie pieczone, ale na półkach stoją tygodniami, nie w lodówce. Tu torty są normalnie poza lodówką trzymane w supermarketach.
Pytanie, czy to jest jeszcze zdatne do użytku.
O nie, nie przesadzę, 10 miesięcy.
Poczekajmy, aż sztaba zjemu zmoknie.
Panie, to było... Wiesz, jak Patrycja to ładnie zapakowała?
Tak, to nie może być, to były gazety w środku.
Nie mogło się zepsuć.
Ale lepi mordę strasznie.
Ale coś mi to przypomina.
Leśna Dolina. Czy coś ci to przypomina?
To nie są te gotowe takie ciasta, jak masz w Lidlu czy Biedronce?
Tak, tak.
Tylko tamte są bardziej czekoladowe, nie z taką polewą, ale to jest coś takiego, no.
To jest top. Te rolady takie.
Tak! O tak, to są te rolady, no.
Tak, to jest ta rolada i ona jest bardziej sprasowana ta trochę.
Tak, to jest po prostu taka szkocka nasza rolada, nie? W ten sposób.
Tak. Powiem ci na razie, aż taki tutaj
Jest tylko, tylko to, tylko Bridges.
tylko to.
Na razie tylko Bridges.
No.
Słabo losuje.
A dwójeczka.
Dwójeczka. All butter shortbread.
Shortbread, maślane ciasteczka, popularne na Boże Narodzenie.
No, to akurat.
Idealnie.
Ideolo.
Fakt faktem ten film będzie dopiero w styczniu, ale u nas idealnie.
Uuu, jak chałwa sztaba, to ci się musi dobrze kojarzyć.
Tak, widzę, widzę. Ma taki kształt chałwiany, bym powiedział.
No takich ciasteczek nie widziałem, to wam powiem szczerze. To jest jak zmutowany z racji wojskowej pancerwafel. To ma smak tych maślanych, co mają na opakowaniu napisane 32% masła. Te takie dobre.
Te lepsze.
Ale jakbym ich jadł z 4 naraz, podbił i zmienił
I podbite. I podbite.
Bo skompresowane takie.
konsystencję. Aha.
Mhm.
To nie jest wybitne, ale jest naprawdę, naprawdę dobre. To też możecie sobie kupić.
Znaczy to jest dla fanów tamtych ciastek.
Może coś z dołu teraz dorwę innego.
Kurwa.
Oreo!
To jest żegniemy w tej służbie.
Ej, ale to nie te święta, bo to są jajeczka.
Ty, może rzeczywiście my to w marcu byśmy dostać.
<laughs>
Wszystkiego najlepszego z okazji Świąt Wielkiej Nocy.
Egg and Spoon, numer 30. Z łyżeczką!
Ładne.
Z dwoma łyżeczkami!
Ej, czemu z dwoma?
No bo Patrycja nie wiedziała, że będziesz występował.
No bo ty masz trzecią.
<laughs>
Tak. <laughs> I teraz tak, tu tam... A, no to moje dzieci czasami to lubią opędzlować.
A, ja tego nie widziałem niestety.
Bo to jest jak...
Wow, ale ty, fajny z takim wzorkiem.
Nie, to nie jest wzorek, to jest jak jajko na twardo, patrz. Przez to się przebijasz, to sobie ściągasz, o.
Jakie nadzienie.
<laughs> Nie wierzę. On zapakował tam tą łychę i mu weszło.
A już jest za słodko. Ja też nie przypadam za Oreo.
No.
O nie, Boże, to chociaż jakiegoś chipsa muszę wylosować.
Tak.
Ty mówiłaś, że Sztaba będzie mówił, że gumy to jest zdrowa sałatka. On już <laughs> nawet zdrowe rzeczy to marzy o chipsach. Raz, dwa, trzy, ciągnij!
Dawaj malina, ciągniesz!
Creamy Smoked Hadcock Chowder.
O Jezu, mi się od słodyczy w głowie już kręci Sztaba. Zupa rybna z ziemniakami. O, mamy miseczki akurat.
Karol chyba nie będzie.
Nie, ja, wiesz, bo ja jestem uczulony na ryby, przepraszam.
<laughs> Super.
Zupełnie serio. Więc ja podziękuję.
Pachnie jak puszka po czymś.
Ale widzę kawałki ryby.
To nie jest takie złe, jakby mogło być.
Smakuje gorzej niż pachnie?
No, ja ci powiem, jak to smakuje. Nie jesz nigdy ryb, to słuchaj. Smakuje jak wędzone brzuszki łososia, <laughs> zalane wodą po myciu garnka brudnego od wojskowej grochówki.
Ta ryba jest wędzona i ten smak tej wędzonki tak mocno to przebija i mi pasuje. Mi to po prostu pasuje.
Tak, ale właśnie, jak wędzone brzuszki z łososia.
Mhm.
To było, wiesz co, bo...
Nie wiem, jak to ocenić. Inaczej, to jest dobre, a nawet bardzo dobre, ale tylko i wyłącznie w mojej skali.
W końcu powiedziałeś coś mądrego. To jest tylko dobre w twojej skali.
Myślę, że jakieś
Ile osób jest w tej skali?
0,8% społeczeństwa.
Aż tak dużo?
0,8. Naprawdę, jeżeli nie wiecie, jaki biznes założyć, to wejdźcie do laboratorium Tą zupę. I otwierajcie na potęgę takie firmy, bo uwaga, jedyne 64 miliony ludzi jest po prostu zakochanych w tej zupie.
A, bo, ale i widzisz, bo ty mnie zestresowałeś. Mi chodziło o ten drugi przelicznik. Promili, czyli 0,08.
To dalej 6,5 miliona ludzi?
008. Otwierajcie dalej, bo 640 tysięcy osób czeka na tą zupę. Raz, dwa, trzy, ciągnij.
Krem do higieny intymnej.
Uuu. <laughs> Uwaga, słodki żel.
28. Ja mam taki żel, ale go się nie je. Tak. To nawet ma taką konsystencję jak ten żel.
Ja! Takie dziwne, nie?
Ale kurde, ciąga. To jest tak jak my mamy mleczko stópki, tak? Które uwielbiamy. Oni mają coś takiego.
Chemicznie kwaśne, ale taka pozytywna chemia.
Na zasadzie, że nie jest wyjątkowo dobre, ale to jest coś, co warto kupić, żeby po prostu przekonać się, co to jest niebieski cytrus.
Ale nie, słuchaj, po tych poprzednich słodkich rzeczach to jest w ogóle super odmiana.
No tak, bo jest kwaśniutkie.
No, dziwnie ciekawe. Ale fajnie, bo przechowuj w tym, w chłodnym i suchym miejscu. U nas 10 miesięcy pod grzejnikiem. 10, jeszcze dwa sztaba.
Ale zapisałeś ten numer, tak?
Tak. Raz, dwa, trzy, nie cukierka!
Kok Aleki! <laughs>
66, to musiało coś być. Co to jest?
Ja nie wiem, nie potrafię nawet domyśleć się.
Zupa porowo-kurczakowa.
No, na razie wygląda jak rosół.
Pachnie jak rosół z chemią.
Dobra zupa. Dobra ta zupa jest. Taka fajnie, że nie jest słodka.
Kurde, ale powiem, że totalnie się z nim nie zgadzam.
<laughs>
Jest paskudna. To jest straszna zupa.
Powiedział gościu, co przed chwilą owalił całą popłuczyny z grochowej z brzuchem z łososia, dostał z kurczakiem gluten free i mu...
I jest niezadowolony.
Dla mnie to smakuje jak zupa jarzynowa, która jest bardzo mocno rozcieńczona rosołem, czyli taki lekko jarzynowy rosół.
Straszne.
Tam też jest por w tej jarzynowej. Ale zgadzam się z tobą, bo chyba ona się nazywa królewska w Biedronce, taka mieszanka mrożona.
No i nie cierpię jarzynowej.
Jest bardzo dużo i tam jest, co nienawidzę do zupy, brukselki. I tam też jest por, ale cięty w takie te. I ten por jest najgorszy.
A ja się tak zastanawiam, gdzie był urząd regulacji tych praw takich właśnie odnośnie reklamy?
Celny.
No nie można sobie wsadzić 7 gównianych warzyw i powiedzieć, że to jest coś królewskiego.
Czemu?
Bo jak byłoby zupa na bazie 7 mięs, to rozumiem, zupa królewska. Ale to jest jakaś, wiesz, roślinna. Zupa florystyczna.
Floriana.
Floriana. <laughs> Zupa Floriana, ja to rozumiem i wiem, co jem. Było 66, teraz 99.
Ale jaja, no.
Ale jaja, przypadeczek.
Tak.
Jaki przypadunio, przypadunio.
Przypadudno.
Honey glazed ham.
O smaku szynki miodowej. O nie, połamane Pringlesy, jak to boli. Co?
Najgorzej.
Wszystkie?
Nie.
Jak to jest możliwe?
No dobra, no.
O, jakie niedobre.
Udawajmy, że nie są połamane, no.
O, jakie niedobre.
Serio?
Aha.
Dobre są.
Dobre?
Ani to słodkie, ani wytrawne. Kurwa, ani to chips, ani
Nie no.
Ale myślałem, że ty żartujesz, że zaraz powiesz, jakie pyszne.
chrupek.
Bo chciałem cię
Obleśne.
Nie no stary, lepsze niż te octowe na pewno.
zabrać.
Znaczy one są słodkawe i mają jeszcze taki finish.
Co się dzisiaj tak słucha?
Czekaj, mają jeszcze taki finish tych chipsów bekonowych.
Finish. Ty nikogo tu nie wygryziesz, bo my nie płacimy, nie?
Nie?
<laughs> Zacznijmy od tego, że nie jestem fanem Pringlesów.
No bo to tak naprawdę nie są chipsy, tylko to jest mączka ziemniaczana chyba, nie? Kurde, no nie pasują.
No i słodkie to.
Ale mi w ogóle nie wiem, czy jak pierniki trochę smakują.
O może?
Nie, piernika to ja nie lubię.
Ale takie kupne pierniki, takie cienkie. No mi to piernikiem wali.
Nie. Ze wszystkich smaków Pringlesów one nie są na pierwszym miejscu, ale dalej są naprawdę dobre.
W skali, jaką mamy skalę?
Nie mamy. Wymyśl sobie jakąś.
A zrób skalę nie cyfrową, ale słowną jakąś.
Żółty.
O, to mnie zaskoczył!
Wow. A ja bym powiedział skip A.
A ja wiem, do czego Karol nawiązał. Do świateł drogowych, że zielone zajebiste, że...
Nie, nie, w ogóle nie.
nie? A, bo ty prawka nie masz.
Wziąłem sobie mój ulubiony kolor i postawiłem sobie na, wiesz, na gdzieś tam palecie kolorów, jak daleko jest od niego.
Jest tak daleko żółty.
Co kurwa?
<laughs> Co? Kurwa? Dasz?
Inaczej, wytłumacz mi to jak dziecko. Masz 16 kredek.
W kolorach, no.
<laughs> W kolorach. I żółta jest po środku.
Ale nie wiem. Słuchaj, nie widziałem w życiu kredek.
O. To jest zajebisty eksperyment społeczno-socjolostyczny.
Trzecie. Nie widziałem, słuchaj, nigdy.
Daj człowiekowi wolny wybór. Wymyśl se skalę. To se ustalił swój ulubiony kolor i powiedział żółty.
Żółty.
Nie, ponieważ już wam tłumaczę. Jak sobie otworzysz w Photoshopie albo w jakimkolwiek innym programie graficznym wybierak kolorów, możesz sobie otworzyć.
No.
Wybiera takie koło barw.
Kwadraciki takie z kolorami.
Bardziej jeden wielki kwadrat, na którym w zależności od miejsca, w którym najedziesz, no to gdzie tam w tej przestrzeni jest mój ulubiony kolor i gdzie jest to.
A wiem, no. No.
Co ty śpiesz? Ty określiłeś smak Pringlesów po tym, gdzie jest żółty w Photoshopie?
Chcieliście, żebym dał wam ocenę, jak bardzo mi to smakuje?
No ale nie mogłeś jakoś normalnie kupiłbym, nie kupił?
A czekaj, wiem.
A, bo ja myślałem, że chodzi wam o to, że challenge jest taki, żebym wymyślił własną skalę ocen, nieliczbową.
<laughs>
No to nie, no to jeżeli mam...
A kupiłbym, nie kupił, to jest liczbowa?
Ale to nie jest skala, bo pomiędzy nie masz nic. Nie ma...
Aha!
Zastanowię się, czy kupić.
Trochę bym kupił.
A w skali żółty, no tak! Dobra, a jakie, a jakby były smaczniejsze, to by były jakie?
Mogłyby być na przykład pomarańczowe, jakby były.
To są smaczniejsze. A najsmaczniejsze?
Wiem. Czerwone.
Czerwone.
No tak, i tak pomyślałem.
Bo zrobił tak, że czerwony jest najlepszy.
A zielone?
No zielone, o.
Dobra, Karol, kończymy nagranie. Dawaj mi numer do tego twojego gościa, bo podoba mi się.
On święta biega z tematem. <laughs> Mam nadzieję, że nasz film ocenicie przynajmniej na pomarańczowy, jeżeli nie na czerwony. A jeżeli chcecie obejrzeć inne pomarańczowe i czerwone filmy, to kliknijcie w playlistę, mam ich dużo.
W różnych kolorach.
No, trzymajcie się, na razie.
Tak, wszystkiego dobrego, no nie, no szok.